Czy są z nami jeszcze jakieś inne miasta? Wiem, że jest Warszawa.
Jest Warszawa!
Jest Warszawa, brawa! Jest Gdynia! Jest i Słupsk! Słuchajcie, zanim rozpocznę, chciałam oznajmić, że zgromadzenie jest legalne. Jest z nami policja. Jest tutaj po to, żeby nas chronić, żebyśmy bezpiecznie przeszli marsz. Brawo dla policji! Dziękujemy policji! Czy Państwo mnie słyszą? Słabo. Halo, halo? A tak mi jakoś gorzej. Słuchajcie, musimy zachować odstęp 1,5 metra od siebie. Bardzo o to proszę. Bardzo proszę. I musicie ubrać maski.
Tego podejście bliżej.
Dobrze, kochani, oficjalnie otwieram zgromadzenie. Idziemy po wolność!
Wszystko polega na robieniu hałasu. Proszę panią, każdy lubi trochę. Znienacka, prawda?
Żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele, tak niewiele.
Dzień dobry, szczęść Boże wszystkim. Wasz widok tutaj zgromadzonych jest jak miód na serce. Bardzo dziękuję, że Państwo tutaj przybyli zaprotestować, dać swój głos. Tak jest, głośniej.
Tak jest, będę mówił głośniej. Serdecznie dziękuję za obecność. Szanowni Państwo, nawołujemy, aby prawo obowiązujące w Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej było przestrzegane. Tylko tyle i aż tyle. Prośba jeszcze tylko techniczna o zachowanie odstępu, 1,5 metra.
Bardzo prosimy, słuchajcie, teraz już na poważnie, zachowajmy ten odstęp, bo nie dopuszczą nas, proszę, nie będziemy mogli otworzyć zgromadzenia.
Prawa nadane w ustawie, w ustawach, w konstytucji są obecnie gwałcone, gwałcone przez rząd w Warszawie. Nie może być na to zgody, to jest bezprawie. Ustawy i konstytucja są łamane przez akty niższego rzędu. To jest bezprawie. Nakłada się obostrzenia, jak w stanie nadzwyczajnym, nie wprowadzając stanu nadzwyczajnego. Pod płaszczykiem walki z tak zwaną pandemią wprowadza się stan bezprawia. Nie może w takim razie dziwić fakt, że rząd w Warszawie próbuje przegłosować ustawę o bezkarności. Musimy powiedzieć stop bezprawiu. Szanowni Państwo, z ostatnich tygodni, dni jest iskierka nadziei. W sądach w Polsce ogłasza się wyroki anulujące kary nakładane Polakom, Polkom za brak noszenia maseczek. Także miejmy nadzieję, że sprawiedliwości stanie się zadość. Za maską fałszywej troski o nasze zdrowie, o nasze bezpieczeństwo dzieje się tragedia wielu Polaków i Polek. Chorzy mają utrudniony dostęp do lekarzy. Badania przesiewne w kierunku nowotworów są w dużo mniejszej ilości, są przekładane, co grozi większą śmiertelnością w następnych latach. To nie jest tak, że w tej chwili mamy tylko problem z pandemią i śmiertelnością.
Do mikrofonu niestety.
Izolowani, którzy umierają, odmawia im się dostęp do najbliższych, kontaktu z najbliższymi, kontaktu z kapłanem, dostęp do sakramentów jest uniemożliwiany. To niemożliwe do zaakceptowania w cywilizowanym świecie. Musimy powiedzieć stop pandemii o psychozie. Musimy powiedzieć stop temu bezprawiu. Apelujemy do rządu, do władz o podjęcie merytorycznej, naukowej debaty rzetelnej o koronawirusie, o tym, co się dzieje w Polsce i na całym świecie. Apelujemy o podstawy naukowe, na jakich podstawie wprowadza się taki rygor sanitarny w Polsce. Apelujemy o rzetelne informacje w mediach. Dość dezinformacji. Dość straszenia Polek i Polaków. Dziękuję.
A teraz poprosimy, zapraszamy panią Maję Gidian, panią adwokat.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Maja Gidian, jestem adwokatem. Halo, halo? Już lepiej mnie słychać? Tak, wszyscy mnie Państwo słyszycie?
Tak. Bliżej ust.
Bliżej ust, dobra. Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie, nazywam się Maja Gidian, jestem adwokatem, prowadzę własną kancelarię i za chwilę chciałabym Państwu powiedzieć kilka słów odnośnie obowiązujących przepisów prawa, szczególnie tych, które weszły w życie w dniu dzisiejszym, dotyczących tak zwanego powszechnego obowiązku noszenia maseczek. Proszę Państwa, zanim jednak przejdę do tych przepisów prawnych, chciałabym Państwu... Źle mnie słychać, tak? Dobrze, jeżeli mnie nie słychać, to proszę krzyczeć, że mnie nie słychać, ok? Dobrze, będę bardzo głośno krzyczeć.
Proszę Państwa, zanim przejdę do przepisów, chciałam Państwu powiedzieć, że nigdy wcześniej nie spotkałam się z tego rodzaju problemami, z jakimi w chwili obecnej przychodzą do mnie klienci z całego kraju. Proszę Państwa, nigdy wcześniej nie było takiego antagonizmu pomiędzy wszelkimi grupami społecznymi, jakie powstały od momentu wprowadzenia stanu epidemii w Polsce. Proszę Państwa, zgłaszają się do mnie rodzice, którzy informują mnie o tym, że dzieci za brak maseczki są za karę wysyłane do kąta, którym się obniża oceny z zachowania. Słychać mnie? Okej. Zgłaszają się do mnie pracownicy, którzy są straszeni utratą pracy, którym się obcina premię za to, że nie mają założonych maseczek. Zgłaszają się do mnie pracownicy kolei, którzy nie chcą wam zwracać uwagę, czy to w SKM-kach, czy w kolejach, czy w PKP, że nie macie na sobie maseczek i im również obcinane są premie. Proszę Państwa, dochodzi do tak absurdalnych sytuacji, że w szkołach wprowadzane są regulaminy, z których na przykład wynika, albo w przedszkolach, z których wynika obowiązek spinania włosów w kitkę, ponieważ w przypadku spięcia włosów w kitkę koronawirus nie przejdzie na drugiego człowieka. Proszę Państwa, to są przykłady, które ja podaję z mojej praktyki adwokackiej z ostatniego miesiąca. To są absurdy, proszę Państwa. Nie możemy sobie pozwolić na coś takiego. Jeszcze raz. Dobra. Przerwa techniczna. Zaraz wracamy.
No tam będzie tak, to będzie.